Dziś przypomnienie najukochańszej Wyszukaj pionowo. Będziemy chcieli przypisać sobie do identyfikatora działu nazwę tego działu. Staję w komórkę B2, równa się, wyszukaj pionowo, klikam w nią dwukrotnie FX i następnie pokazuję. Szukana wartość to identyfikator działu. Tabela, tablica to ten cały mój zakres, który dolaruję przez F4. Numer indeksu kolumny to 2, bo z tej kolumny chcę nazwę działu. Przeszukiwany zakres 0, czyli potrzebuję dokładnie tej nazwy działu. OK i kopiuję. Efekt mówi nam, że takiego numeru w tej tabeli nie ma. No jak nie ma, jak widzę. 400, 400. Na czym polega problem? Ta komórka jest komórką ogólną liczbową, a ta komórka jest komórką tekstową, na co nawet wskazuje nam ten zielony rożek tutaj i informacja, że liczba w tej komórce jest tekstem. W takim przypadku funkcja wyszukaj pionowo nie zadziała. Ta wartość musiałaby być też liczbą, albo ta wartość musiałaby być tekstem. Wtedy funkcja wyszukaj pionowo zadziała. Excel i zrobione.